Wśród osób, które to uczynią, rozlosujemy oryginalny, zabytkowy patefon. Zapraszamy! Szanowni Państwo, zapraszamy Państwa na koncert z okazji Święta Niepodległości zatytułowany Lata 20., lata 30. Dom Kultury w Przecławiu i Młodzieżowa Orkiestra Gminy Przecław zabiorą Państwa w klimat Polski, która po 123 latach niewoli nie tylko rozwija się i rozkwita, ale jest także bardzo kolorowa i rozśpiewana.
Wykonawcą tego koncertu będzie Młodzieżowa Orkiestra Gminy Przecław, w skład w której wchodzą młodzi muzycy, młodzi artyści z terenu gminy Przecław, którzy uczą się w dużej mierze na zajęciach artystycznych w Domu Kultury w Przecławiu. Melodie okresu dwudziestolecia międzywojennego, pięknego czasu, bardzo bogatego, piękną rozrywkową muzykę i właśnie w taki sposób chcieliśmy uczcić Święto Niepodległości. W sposób nietypowy, bardzo wykwintny i wyrafinowany, z piękną muzyką takich wspaniałych osobistości jak Eugeniusz Bodo, Mieczysław Fogg, Jan Kiepura i wielu, wielu innych. Piękne, znane melodie, które przeniosą nas w czas tego właśnie okresu dwudziestolecia międzywojennego, pięknego rozkwitu niepodległej Polski.
By jeszcze lepiej poczuć klimat lat 20. i 30. minionego wieku, zachęcamy Państwa, abyście przyszli na koncert w strojach z tamtej epoki. Wśród osób, które to uczynią, rozlosujemy oryginalny, zabytkowy patefon. Zapraszamy!